Okropieństwo. Kapusta grubo ciachana, kurczak suchy, smażony na patelni w gyrosie. Niepodobne do kebaba. To była jednogwiazdkowa opinia jednego z trzech kebabów, które będziemy dzisiaj testować i zobaczymy, czy ludzie kłamią, czy piszą prawdę w tych opiniach.
A my jesteśmy już pod pierwszym kebabem, no i dzisiaj do testu zaprosiliśmy Wikę, która pomoże nam sprawdzić wszystkie jednogwiazdkowe opinie kebabów. A jedna z nich brzmi tak. Bardzo chciałbym ocenić jakość kebabów, lecz niestety nie jestem w stanie, ponieważ po 2 godzinach od zamówienia anulowano nasze zamówienie bez jakichkolwiek informacji i ogólnie daję ocenę 10 na 10 w kategorii stracony czas i nerwy.
Szczerze nie polecam, nawet odradzam. Lokal jest brudny i nie ma przyjemnych zapachów w lokalu, śmierdzi moczem oraz kałem. Oraz każdy stolik jest brudny od sosów lub włosów. Obsługa nie sprząta po klientach, zostawia brudne i daje obrzydliwe jedzenie. W moim kebabie znalazłem dwie martwe muchy oraz masę włosów i popiół z papierosów.
Ja się boję. W sumie tak, możemy już dać ten, podczas wejścia, czy śmierdzi moczem i kałem.
Nie umiałem.
Śmierdzi po prostu kebabem i olejem, nie?
Nie, nie śmierdzi.
Olejem.
Dobra.
Olejem, kebabem, frytkami i takie ten.
Czy lokal jest brudny? Kolejna opinia jednogwiazdkowa.
No jest trochę.
Te stoły są trochę tłuste, ale...
Nie, są wydatne.
Nie, zobaczcie ściany.
No ściany, dobra, ściany faktycznie. Tak, jeszcze tutaj było, że każdy stolik jest brudny od włosów i sosów. No czyli obalamy tą opinię, no bo jest przetarty, dopiero nie ma żadnych włosów, ani nie ma sosów. Dobra, no to idę zamówić jakiegoś kebaba. Zamówiłem tradycyjnie średni, mieszana, mieszana. I mogę obalić kolejną jednogwiazdkową opinię, że obsługa nie mówi po polsku. Dogadałem się bez problemu, zamówiłem, wszystko ok.
A to akurat ja muszę powiedzieć, bo kiedyś nie umieli polskiego. Chodziłem tu kilka razy i naprawdę jeszcze 2, półtora miesiąca temu nie potrafili w polskim, nie? To muszę to powiedzieć.
Będę go zjadł.
Że się rozwijają.
No, do tej pory oprócz brudnych ścian, no to każda opinia jednogwiazdkowa została obalona i nie jest prawdą. Więc czasem ludzie naprawdę to, co piszą w internecie, to jest... Mi się wydaje, że tak po złości chcą, nie? Po prostu ludzie czasem. Jak to człowiek człowiekowi źle zrobi. No jak ten... No nie jestem.
Człowiek, człowiek.
No ten stolik jest no przetarty.
Ja jestem największą fanką tekstów Wektora.
<laughs> Czekamy na kebsa. Dobra, no i to kebab jest. Oceniaj, Wika. W sumie co mamy tutaj, oni pisali, że w kebabie dwie martwe muchy, masa włosów i popiół z papierosów. Czy jest tu popiół z papierosów? No przecież oceniam jednogwiazdkową opinię, no.
Nie no, wątpię, że tu będzie popiół z pleta.
Przecież, ale czemu mam nie mówić głośno, jak to jest na Google napisane? To każdy to może zobaczyć jej.
Dobra, ogólnie... Jezus, jaki tu jest pogłos, mnie to stresuje.
Ojej.
Dobra, ja mówię do mikrofonu. <laughs> Ogólnie pachnie ładnie.
Aha. No zamówić tradycyjnie średnie, mieszana, mieszana.
Zawsze bierzemy małe mieszana, mieszana, mistrzu.
Nie mogę ugryźć.
Ty za słabe zęby masz?
Dobra, czekajcie, bo warzywa są dalej.
Nie mam testować?
Tak.
Dobra, przychodzi ekspert od kebabów. Mięso jest jak kartka papierów. Jest tak cienkie. No zobacz, stary. No jest takie cienkie.
No jest. Że jedzenie bez smaku napisali.
Jesteście głupi.
Ma smak?
To jest jeden z lepszych kebabów.
Czyli ma dla Ciebie smak? Obalasz tą opinię?
Dla mnie jest mega dobry.
Mhm.
Dobra, czyli już zjedliśmy pół i możemy śmiało obalić tą opinię, że w kebabie dwie martwe muchy, masa włosów i popiół z papierosów. Teraz ocenimy, czy na pewno ma smak.
Ej, ten sosik ostry jest mega dobry. Taki idealny.
Ej, nie no, dla mnie mega dobry kebab i obalam to, że jest brak smaku. Jest fajny, ostry sos.
Dobry jest. Dobry jest, nie?
No.
Mówiłem, że on będzie mocny. Daj mi.
I mięsko w ogóle, nie no, pyszny kebab, naprawdę, ciepłe, gorące.
Nie no, pyszny to może nie, stary.
No ale dobry. Na pewno nie ma, że nie ma smaku, nie?
To powinien być w testach najlepszych kebabów, on. Jak dla mnie.
Wy jesteście chorzy. To nie ma żadnego smaku.
No jak nie?
Ej, ogólnie jest mega dobra proporcja, nie?
Wszystkiego, tak, do surówek
Mięsa do surówek, no. A to jest jakiś ogórek chyba trochę kiszony, mi się wydaje.
i ta pita jest taka fajna, chrupiąca, wszystko gorące. Dobra, jeszcze zostało nam w tym kebabie do obalenia ból żołądka. No ale to zobaczymy w trakcie filmu, czy naprawdę boli żołądek, nie?
A ja się zaczęłam zastanawiać nad moimi kubkami smakowymi, bo to nie ma w ogóle smaku dla mnie.
Jak to nie ma? No bardzo dobry, smaczny kebab. Ale tak to wszystko czyściutko, nie ma żadnych włosów, nie ma przede wszystkim popiołu z papierosów i much w kebabie. Chyba że jakaś...
Czas oczekiwania bardzo krótki, co na plus. Niestety okazało się, że kebab był zimny. Przyszłam i zamówiłam na wynos, bo tak naprawdę mieszkam obok i w domu jedząc poczułam, że tylko bułka była ciepła. Wzięłam dużego kebaba, ale porcja była dość mała, garstka mięsa oraz frytek, a surówki tak naprawdę prawie nie było. Rozumiem, gdyby był tańszy, ale zapłaciłam 24 zł, licząc, że zjem ciepłą i normalną porcję, a nie zimną i w sumie jak dla dziecka. Kolejny raz zawiodłam się i z przykrością stwierdzam, że lepiej się udać gdzieś indziej. Wolę iść obok i za tą samą cenę zjeść ciepłą i naprawdę sprawiedliwą porcję. Proszę nie brać tego jako atak, a raczej radę.
To jest...
Taka konstruktywna krytyka, bym powiedziała.
Po tym... No.
Kebab zimny, śladowej ilości mięsa, słabej jakości za 22 zł dostaje zestaw surówek w tortilli. Żenada, nie polecam. Czyli cały czas o tym zimnie.
No, dobra.
I że mało mięsa.
No.
Piszę jako stały klient. Tyle lat u was jadłem. Piszę, jadłem, bo więcej nie zjem. Mięso dziś to tragedia, spalone same grube kawały, spalone, słone jak nie wiem co, także od dziś nie polecam tego miejsca.
Tak jest napisane, naprawdę.
No tak było.
No dobra, no to co, to musimy to sprawdzić.
No to idziemy zamówić, no.
No to.
Czemu się tak cieszyłeś, że jak kamera się odpala, to robisz tak?
Zrób synchron.
Wiktor zamówił dwa małe kebaby, jeden z frytkami, jeden z surówkami, bo musimy sprawdzić tak. Na pewno czy są zimne, czy jest mała porcja jak dla dziecka, czyli garstka frytek i garstka mięsa. Czy są spalone, słone i grube kawały mięsa, ostry sos nie jest ostry, pomidorowy smakuje jak woda, a jaki ty wziąłeś sos? Surówka to sama kapusta i ser niewyczuwalny, problemy żołądkowe. My chyba będziemy mieć ogólnie problemy żołądkowe po tym odcinku.
Tak, dobra.
Nieupieczona tortilla?
No nie.
No jest taka, jest trochę, ale bez szału.
No taka...
Ale była w opiekaczu tam pani miała, nie? Dwie strony otwarte, nie ma dołu, sama góra, z każdej strony widać mięso. Tutaj jest dziura i wszystko będzie wypadało, więc to już potwierdzamy.
Tak, no.
Śladowej ilości frytek. Na ten moment je widać, ale zobaczymy, no wgryzam się.
No to wgryź się, stary.
Wygląda, jakby było dużo więcej frytek niż mięsa. Nie, jest tak...
Nie, jest więcej mięsa chyba nawet.
No bo jestem ślepy.
Ale jak na małego kebaba to
On jest duży.
No.
nie jest taki mały. Ja bym się tym najadła.
Czyli nie ma śladowej ilości frytek, jest okej z frytkami. Surowe mięso, no mięso jest okej, jest git.
Ale jest zimne.
No tak, tutaj opinia tutaj tak, zimny.
Zimny.
Jest letni kebab.
Nie, jest zimny.
Letni, no gdzie to jest zimno?
Stary, zimne.
Letnie.
To co musi być z zamrażarki, żeby było zimne?
Dla mnie to jest letnie. Tak. No to jest letnie jedzenie.
Nie.
Ciepły nie jest.
Nie? No letni, no taki no zimny, dobra, no jest chłodny.
Jest zimny.
Mała porcja jak dla dziecka, garstka mięsa i frytek surówek.
Nie no, da się.
Porcja okej, bo to jest małe, abym się tym najadł. Spalone, słone, grube kawały mięsa. Nie no, mięsko tutaj jak widać, no jest cienko pokrojone, nie? Jest cienkie mięsko. Czyli obalamy tą opinię. Ostry sos nie jest ostry. No w sumie no jest taki bardziej pomidorowy, taki rozcieńczony strasznie ten ostry sos.
Jakby z wodą był.
Więc potwierdzamy. Pomidorowy smakuje jak woda, potwierdzamy. Problemy żołądkowe to zobaczymy po odcinku.
No jest trawą on jest.
O, jest sałata!
Jest sałata. Jest na pewno cebula. No dobra, to spróbuję.
To już mi nie siedzi, jak jest cebula. Trzymaj, Wiktor. Masz prezent na święta. A ty co? Pół na pół?
No to hot dog? Ej dobra, no Wika tak obgryzła, no że na ten moment jest sama sałata i kapusta, nie ma tej surówki.
Ale patrz, jaki on jest pusty, stary. Patrz, ile to jest ten.
No tak, no bo zepsujesz, dobra, wiem.
Wiktor, jaki ty masz pojemne gardło. Co to jest?
Ślina.
No to ja nie gryzę po tobie.
Ale na przykład dla mnie ten kebab ma więcej smaku niż ten pierwszy.
No. Surówka, sama kapusta i kilka plasterków kiszonego ogórka. Tak? Ej, nie, jest więcej ogórków niż dwa. Także obalamy tą opinię. Czyli Wice, tobie ten bardziej smakuje?
Ej, ale ten jest mega zimny.
O.
Jakbym loda jadł.
Co? Zimny jest tu?
Jest lodowaty.
Ale no dobra. Zimny, potwierdzamy.
Jest. No przytrzymaj go.
Mała porcja jak dla dziecka, garstka mięsa, frytek i surówki, no to... Nie no, surówki są okej, no jest ogórek, jest sałata, jest dużo tych surówek.
Czy mała porcja? Ja bym nie powiedziała, że mała.
Ja też nie, no bo to...
Jak na małego kebaba to jest git.
No, to jest okej. I tak...
Porcja jest duża, ale jest mało w porcji.
A ile zapłaciłeś?
4 dychy, czyli po 2 dychy za jednego.
Ale frytek jest rzeczywiście mało.
Tak, frytek jest śladowa ilość. <clears throat> Nieupieczona tortilla, tak, mogła być bardziej przesmażona.
Ale na przykład w tym jest bardziej niż w tym pierwszym.
Tak, to prawda, no. Większość jednogwiazdkowych się sprawdziło.
No?
Ja bym się tym najadła na przykład.
Ja też.
Nie, nie. To bym musiał te dwa.
No bo ty jesteś odkurzacz, no. No proszę bardzo, smacznego.
Nie, no nie. Teraz nie.
No.
Jesteśmy już pod trzecim kebabem, zarazem ostatnim i zobaczymy, czy w tym kebabie opinie będą prawdziwe. Zamówiłem kebab w bułce i dostałem surowe mięso i bułka była sucha.
Uuu, lala. Okropieństwo. Kapusta grubo ciechana, kurczak suchy smażony na patelni w gyrosie. Niepodobne do kebaba.
Cena adekwatna do jakości. Mięso odgrzane w mikrofali, żylaste i okropne w smaku. Było go bardzo niewiele w kebabie. Można lepiej, bo większość wyplułam. Bułka gąbkowata, mimo że byłam bardzo głodna, nie dałam rady tego zjeść. Pani blondyna też nie wie, co serwuje, bo nie potrafiła odpowiedzieć na pytanie odnośnie jedzenia. Więcej na pewno tam nic nie kupię.
Ulala.
Ciekawe, czy będzie pani blondyna.
No dobra, idziemy sprawdzić blondynę i Aż się boję, bo już mnie zaczyna też boleć żołądek po tych samym przeczytaniu tego, nie? Tutaj mamy bułeczkę. Dobra, no.
Ale możemy już potwierdzić pierwszą opinię, czyli mięso odgrzane w mikrofali.
Tak, to ja to widziałem.
Tak?
Nie mogłem tego nagrać, ale to jest ogólnie taka budka na rogu. No i dosłownie pani wkłada odważa mięso, nie? Kurczaczka wkłada do mikrofali na minutkę i wyciąga i tu daje, nie? Także...
Druga opinia to jest, że bułka gąbkowata.
Dobra. Taka jakby poleżała 3 dni ta bułka. Nie jest pierwszej świeżości. No, potwierdzono, bo...
Takie stary, wiesz, jak to są takie typowe festynowe, no?
No taka normalna, jak na festynie. Tak,
Chciałem to powiedzieć.
Taka no nie jest jakaś, no bez szału po prostu, nie?
no.
Festynowy kebab to pewnie będzie.
Ja jadłem, była pani blondyna, ale ona robiła kebaba, a ta pani ogólnie była miła, bo tam było zacząłem o picie i taka była w porządku bardzo, więc pani obsługa miła.
Czy była pani blondyna? Ale nie zadałeś jej żadnego pytania dotyczącego jedzenia.
A gdzie picie?
Pytałem się, jakie mają mięso, powiedziała, że kurczak.
No dobra, czyli znała
On nie?
Coś tam znała, nie?
odpowiedź.
Nie powiedziałem.
A tu było, że pani blondyna nie dała rady odpowiedzi na pytanie. Nawet surowe mięso i sucha bułka.
Dobra, no to teraz się a surowe mięso jeszcze, dobra, to jest. Chyba na chwilę. Chyba.
Ja się boję, co?
Nie.
Wyplułeś?
Zjedz to.
Mięso jest surowe, żylaste i okropne.
Ja się boję spróbować.
Obrzydziło mnie to. Dobra, surowe mięso potwierdzone.
Ja tego nie zjem.
Wiczka, żylaste, surowe, suche.
Tu jest tyle tej przyprawy gyros, co było
Ej, jest...
No i tylko to czuć, nie?
napisane.
Tylko to czuć.
Wiktor, jesteś odważny?
No.
Ściskasz tu i bierzesz takiego chamskiego gryza.
Nie biorę tak. Kapusta grubo ciachana. Jak się kroi kapustę?
No stary!
Nie no, kapusta, nie, kapusta tak się robi, tak się kroi.
To jest, tak się ten? Klaudia, tak się kroi kapustę, czy jest grubo ciachana?
No jest grubo.
Nie no, tak się kroi.
Dobra, tak się kroi, tak?
Do kebaba się kroi tak.
Dobra, to jest okej. Ja robię gryza, jest to dla mnie hardkorowy challenge. A wy pamiętajcie, żeby subskrybować kanał, no bo na 100 tysięcy właśnie robimy hardkorowy challenge.
Dobra, bo on gada głupoty.
Także będzie ankieta na karcie społeczności i zrobimy co chcecie.
Za dużo gadasz, mało robisz.
Dobra, daj, kochane.
Ja nie zrobię tego.
O! O!
Nie.
I co?
Jest zimny.
No.
Strasznie zimny jest. Ale tak szczerze, jeżeli sobie go tak złożycie,
To nie to tak wiesz.
Tego mięsa.
No ta bułka zabija smak mięsa i jest... Oho, coś trafił chyba. No dobra, prezes tam ma error. <laughs>
A wy widzowie, jeśli chcecie więcej takich filmów, gdzie testujemy jednogwiazdkowe, na przykład Chińczyk albo inne jedzonko, to piszcie w komentarzach, co byście chcieli.
Piszcie co są ten. Sprawdzimy to.
tego się nie da inaczej podsumować.
O.